Siemanko, siemanko, z tej strony Dragon Tamer. I w sumie nawet nie wiem, co się stało. Sobie nagrywam odcinek już od jakichś dziesięciu minut, tak sobie, dobra, zrobimy pauzę, za chwilę wrócę, bo do końca misji i wiecie, o co chodzi. No i co? Klikam to, kurde. I tu jest ta, zamiast tych dwóch kresek jest strzałka. Klikam ją i nagle mi zniknął ten odcinek i kazało od nowa nagrać. No, trochę się wkurzyłem, ale na szczęście nie zniknęło mi najważniejsze, czyli teraz to, co y, będę miał aktualnie. Więc tam, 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 tam. Tak, jeszcze nie umiem montażu, nie? Więc... I trzysetny poziom. A zajebiście, kurde. Bomba, bomba, bomba. Cyk, od, oczywiście punkciki wpierdzielamy. Yeah, boy, mój pierwszy trzysetny poziom. Od razu jakąś misję pierwszą lepszą. Czekaj. Pana tego pokurwa tutaj, tego czarnego. Z szablą. Ale tu jest widać, że taki bandzior, nie? Pierwszy raz mam to ogólnikowo, nie? Dobra, oczywiście, czyli ile oponek dostanę? I piętnaście, dobra, bailando. Bailando, bailando. <laughs> Boże, to jest takie cringe'owe. Ale dobra. Mm, właśnie, muszę się pochwalić na drużynce, ale zrobię wtedy przerwę, oby mi nie zniknęło. Zrobię przerwę i... bo tam aktualnie piszę z osobą, nie? Więc będzie trochę przypał, żeby tego nie było na ty. Wiecie, o co chodzi. I pauza. O, jest ten odcinek, Boże, dobra, znaczy kontynuacja. Jezu, się tak przestraszyłem, ale dobra, jest, jest bailando, bailando, cringe'owate bailando jest, dobra. Pierwszy raz miałem, mam w życiu trzysetny poziom tej grze, bo ja nie grałem tą grę dość często, teraz dopiero przytryhardziłem, wiecie o co kaman. Mm. No i co, to można by kończyć odcinek. Trzymajcie się na razie, do zobaczenia. Nie, jeszcze muszę wam coś poopowiadać. Ym, jeśli chodzi o święta, to albo w ogóle nie będzie odcinków, albo nagram specjalny odcinek świąteczny. Tego jeszcze nie wiem, zobaczę. Ogólnikowo to ja mam na biurku taką zajebistą choinkę. Opiszę wam ją, bo tego się nie da opisać. <laughs> Opiszę wam ją, bo tego się nie da opisać, nie? Dobra. Jest doniczka, mała, taka w łapie się mieści. Jest patyk, łodyga, a na tej łodydze jest takie kółko, nie? Znaczy takie kula bardziej, nie?
I... Mm, i co, i co, i co, i co, i co? Czekajcie. E, I tutaj są takie szyszunie powklejane w nią. Oczywiście gałązki. I takie prezenty, takie wiecie, te małe prezenciki, takie pudełeczka po zapałkach, co tam w ogóle nic w środku nie ma. I, a najgorsze jest w tym wszystkim to, że mama mi nie chce na niej cukierków wieszać. Naprawdę. Nie zmyślam. Naprawdę się tak, tak źle się czuję z tego, naprawdę, że masakra. Ale dobra, trzysetny poziom, więc zajebioza. Ogólnikowo to co? Skończyłem evencik yy, i... Skończyłem event i co? I dostałem jakiś itemek, którego nie miałem, więc zajebiście. I pięć oponek, dziesięć punkcików standardowo. I mam już czterdzieści trzy oponeczki, więc zajebioza. Wiecie o co kaman. Chyba będę musiał się upić. trzysetny poziom, to tam wiecie. Yy, już sobie zmienię ogólnikowo. Totalna chillerka. Cyk, to jest mój trupcikiem, to teraz yy, powiedzmy spacerkiem. I jeszcze zmienię uśmieszek na duże D. No Jezu. My. No klikniesz się, Boże. Ja mam taki zasrany telefon, że mi się już wkurwiam. Ale dobra. Szczerze, osiągnąłem trzysty poziom, jakoś nic nie czuję. Oprócz prestiżu na arenie międzynarodowej. Jak tu się już... Tak. Jeszcze mam dwieście dziewięćdziesiąty dziewiąty. Ale dobra. Skoczyło mi coś? Nie, nie skoczył mi poziom. Znaczy zdobycie expa. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Yy, treny zrobiłem. W sumie... O Jezu, zaraz wam pokażę jakąś konwersację, którą nie chciałem. Yy, dobra, co tu jest? piętnaście energii, dwadzieścia pięć energii, dziesięć motywacji, pięćdziesiąt energii, cztery jednostki. Coś jeszcze? No, jeszcze piętnaście energii, więc... Więc będę miał co robić. O Jezu, mam trzy... Czemu mi się ta jebana ładowarka nie chce działać? Ja pierdolę. Dobra, na spokojnie. Yy, czy tutaj mam yy, fajty zrobione w kryjówce? Tak, kolejne cringe'owe słowo. Yy, tutaj wyrobione, tutaj wszyściuteńko. Dzisiaj są podwójne te rolowanie lumpeksu, a mi nic nie wypadło jak zwykle. Ale dobra. O świątecznym odcinku mówiłem, o mojej zajebistej choince mówiłem. Eee... A i chyba sam sobie będę cukierki wieszał. I będę udawał codziennie rano, że <gasps> cukierkowa wróżka do mnie przyszła. Boże, mi mama kiedyś wmawiała, że o cukierkowej wróżce, naprawdę. Że cukierkowa wróżka przychodzi i zostawia cukierki na choince. Boże, jak ja wtedy to wierzyłem.
No, więc będę sobie wieszał potajemnie, żeby nikt nie widział, cukierka na tej niby choince. Będę spał, a rano się budzę, o, cukierek. I zaczynamy super dzień. Ale dobra, myślę, że można by kończyć w sumie, bo nic tu nie mam ciekawego do opowiedzenia już więcej. Mm. Widzimy się albo w święta, czyli myślę we wtorek, mm, albo w środę nawet, w sumie nie wiem, jakoś albo w święta, albo dopiero po świętach. Zależy jakie, czy mi się będzie chciało, czy mnie ktoś z drużyny na przykład przekona, kto mnie ogląda. W ogóle z, yy, z Zypkiem, z moim kolegą, co chodzimy na bandy, my się kompletnie od jakiegoś tygodnia nie możemy zgrać. Dobra, chodź, idziemy na bandę o dwunastej, spoko. Zypek nie przyszedł. Dobra, chodź na ósmą. Ja nie wstałem. <laughs> Ja pierdzielę, mówię wam. Ale dobra, mm, teraz w ogóle kończę bandę, pięćdziesiąt N, dziesięć trenów, nie? Tak sobie szukam, szukam i tak patrzę. Wojownik i pięćdziesiąt N, więc zajebiście. Jakby co, to możecie po prostu pisać. To mogę was dodać albo coś. No to co, myślę, że koniec, nie? Taki króciutki odcinek z trzysetnego poziomu, pewnie nazwę go Wbijamy trzysetny. Ale nie, myślę, że go nazwę... Mm, przedświąteczny odcinek. Tak, żeby było, wiecie, sneaky. Dobra, trzymajcie się, do zobaczyska. Mm, a w sumie wbiję na moją postać. Jak to moje statystyki? Mało siły, kurde. Muszę mieć więcej. pięć tysięcy siły, bym był szczęśliwy. Jeszcze tysiąc punkcików. Ale nie będę nic wydawał przecież. Dobra, trzymajcie się, do zobaczyska i cześć. Czekamy do ośmiu minut. Niezręczna cisza. Trzymajcie się.